Biedronka i Lidl będą mogły liczyć na mniejszą liczbę klientów? Na polskim rynku pojawi się rewolucja, która może sprawić, że Polacy przestaną chodzić do sklepów. A wszystko przez hiszpański startup, który sprawi, że zakupy staną się łatwiejsze, szybsze i bez konieczności wychodzenia z domu. Biedronka będzie musiała zastanowić się, co zrobić z nową usługą, która wchodzi na polski rynek. Może się okazać, że promocje i programy lojalnościowe nie wystarczą, aby przyciągnąć klientów do sklepów. Czy nowa aplikacja autorstwa hiszpańskich inwestorów podbije serca Polaków i sprawi, że nie będą chcieli jeździć do sklepów? Biedronka i Lidl będą miały problemy? Nowa aplikacja wchodzi do Polski. Sieci handlowe będą musiały coś zrobić z nadchodzącą rewolucją zakupową rodem z Hiszpanii. Na polskim rynku pojawiła się firma Glovo, której aplikacja jest już do ściągnięcia na telefon. Dzięki niej będziemy mogli zrobić zakupy w wybranym przez siebie lokalu współpracującym z firmą i za niespełna sześć złotych kosztów dostawy cieszyć się zakupami w swoim domu. Co ważne, aplikacja działa według godzin otwarcia poszczególnych sklepów, co oznacza, że nie będziemy mogli robić w niej zakupów po zamknięciu lokali, ale za to będziemy mogli cieszyć się produktem w około godzinę od czasu jego zamówienia. Aplikacja jest świetnym rozwiązaniem dla wszystkich, którzy chcą oszczędzić czas, albo nie mogą znaleźć artykułów w swojej okolicznej Biedronce czy Lidlu. Trzeba przyznać, że takie rozwiązanie może być wyjątkowo kuszące i o wiele lepsze, niż przemierzanie autobusem albo samochodem ulic miast w poszukiwaniu sklepu, który spełni nasze oczekiwania. Od dzisiaj możemy mieć wszystko w swojej komórce. Firma odniesie sukces? Jak na razie Glovo oferuje swoje usługi na terenie Warszawy, Poznania, Krakowa, Wrocławia i Łodzi, ale hiszpańscy inwestorzy już teraz planują rozszerzenie swoich wpływów na całą Polskę.
Przypomnijmy, że firma zdążyła się już porozumieć z AmRestem i przejmie sto procent udziałów na platformie Pizza Portal kropka p l. Dzisiaj grzeje, jeden. Legendarna polska piosenkarka zmarła nagle jaka? Wstrząsające słowa męża dwa. Dwudziestodwuletnia córka milionera zmarła podczas stosunku. Zwyrol zrobił jej tak chore rzeczy, że jej ciało nie wytrzymało. Rodzice zdruzgotani. Sami inwestorzy nie ukrywają wiary w swój sukces na rynku polskim i zapewniają, że każdy produkt, który zmieści się na motor lub rower, może się u nas znaleźć w domu w ciągu niespełna godziny. Najlepsze newsy dnia, źródło, fakt. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.